Ale co to będzie?
Moby. Tylko żeby nie spadały.
Tylko tak jakby one będą se tutaj przechodzić, rozumiesz?
Ja tam i tak to zniszczę, bo to jest na razie chodzić. Nie.
Nie wiesz. Tu się stawia ten. No, furtkę. I furtka jest. Rozumiesz?
Weź po furtkę.
A tak naprawdę dzień dobry, ja jestem Cajorno. Widzisz, nagrywam. A nawet jeszcze nie zjadłem.
O, już nagrywasz?
Tak, nagrywam teraz. O Jezu, i ktoś do mnie pisze.
No to progres.
No widzisz? Progres. Tylko mnie ciekawi, kogo to jest skrzynka tutaj.
Gdzie?
Możesz tutaj szanowny...
Przed moim domem?
Nie, tutaj obok tego niebieskiego łóżka. Bo to chyba jest dla mnie. Ten set.
A jaki?
No, diamentowy też.
Filip chyba zrobił nam.
Ja zobaczyłem villagerowi do łóżka. Wiesz, że teraz villagery da się rozbudzać. Opata o skrzynka. I dobra, od poprzedniego odcinka. Co ty robisz? Nie bij tych kurczaków. Rozumiem, że mamy pełno rzeczy tutaj. Jajek znaczy. Uderzyłem kurczaka, przepraszam cię, kurczaku. Ty na 16 jajek, Boże, na 32 jajka moje wypadnie ile kurczaków? Na 32 jajka kur, a nie 33. Wypadło tylko 4 kurczaki. Wypadły. To jest dopiero progres, rozumiesz? Czekaj, musimy zasadzić te ziemniaki jeszcze, o ile mamy, albo marchewkę. Marchewkę miałem, a zginąłem. A nie, to było na...
Fuck!
Spokojnie, jest keep inventory.
Kto postawił tam dziurę? Kto postawił tam dziurę?
Ja. Skąd ty masz blok żelaza?
Ze skrzynki. No.
Zombie ci się znowu respi.
A jak sobie biegłem, biegłem, biegłem i tutaj wpadłem na tą dziurę.
No to ja, bo ja tutaj rozkopałem węgiel. No, w poprzednim odcinku też robiliśmy questa. Prawie znowu spadłem. Teraz w sensie. I taki, czy nasze pszczółki. A to jest w ogóle nowa wyspa pszczółkowa. O dobra, mam plaster miodu. Uciekać teraz muszę. Honeycomb.
Ciekawe, czy będą ciebie biły. A i dzisiaj bez Filipa. Gramy tutaj.
Śpi.
No, Filip jeszcze śpi.
Ła! Atakują mnie!
O Boże!
Co jest?
Ty teraz... O nie. Umarną.
Dlaczego moby się śpią?
Umarną teraz pszczółki nam.
Serio?
Tak.
Zapomniałem,
O czym zapomniałeś?
że jak się kopie, a czy że jak się postawi dwie półpłytki, to się wykopuje dwie.
Boże.
I coś się stało. I zginąłem.
No, ja tutaj...
Dlaczego tam się nie chcą respić moby, tylko tu?
No bo po prostu one lubią tam u ciebie się respić. To nie jest cheatowanie, ja po prostu chciałem, żeby pszczółki nam wróciły tutaj. Nasze kochane pszczółki. Chcecie plaster miodu? Jak się stukają tutaj główkami. No. No i pierwszy film. A! Ogólnie to wiesz co? W tej twojej maszynie, że tak to nazwę maszynie, zarespiły się dwa creepery.
O, są!
Creepery są. Tak więc...
Nie!
Czy ty właśnie spadłeś? No głupi. Teraz ja cię jeszcze utłukę zaraz. <laughs> W sumie ja już w następnym odcinku muszę normalnie zrobić tą listę deadów.
Nie wychodź, nie wychodź! Nawet wysadził mi całą wyspę. F.
No.
To big F.
Nie wiem, czy to brać. Zapewne nie.
O, teraz się pojawił pająk.
Możecie też napisać, czy to brać.
Pająk się pojawił.
W ogóle najlepsze jest to,
A, pająk!
że ten odcinek widzowie będą widzieli w środę, chyba nie, Boże, w środę, w poniedziałek, a ja go nagrywam w sobotę.
A dlaczego?
No bo ja go wstawiam, tak wiesz.
No zapas.
No.
Proszę.
No zapas. Tak samo jak wczoraj mieliśmy nagrać. Jakby mieliśmy nagrać, tak naprawdę już bym miał 4 odcinki poza tym.
Ale nie pykło coś z dźwiękiem. Windows Recorder mnie zawiódł.
No Windows.
Jezu, ty masz tutaj...
To samo dla...
Windows mnie zawiódł. Tylko tyle powiem.
Co mnie tykasz mojej wyspy?
Dobra, chcę, żeby ci się moby respiły?
Mam już tego.
Ja oświetlam, typie. W ogóle sobie...
Mam już oświetlone.
Wyszłem z serwera. Brawo ja. Tak, gramy na Aternosie, polecam.
Tak.
Bardzo fajny hosting. Serwery, kurde, za darmo. To nie jest reklama wcale. To w sumie nie jest, nie zapłacili mi nawet. <laughs>
Bo cię nawet nie znają, nawet nie wiedzą, że taki ktoś taki żyje.
No. A chcesz jednego honeycomba?
Co?
Masz honeycomba. Aha. Teraz szkielet się zrespił na naszej wyspie. Dobra. Jolo.
Mojej wyspie.
Zobaczymy, kto tutaj... Nie, na nasze. Dobra, kończymy ten odcinek. Dostałem dwie strzały w rękę, nie no. O! No jeszcze czego.
Tu.
U villagera się obudziłem. Ubudziłem XD. No. Więc tak, dzisiejsza lista deadów to będzie...
Koło 20.
No. Oskar taki chyba. Deady. XD. Deady. K0, hej. No to się liczy od dzisiaj. Ja nie liczyłem tych deadów, ale na pewno 3 miałeś.
Dziś? No, coś takiego.
Tutaj napiszę. Nie wiem. Napiszę nick z gry. Ale on jest długi, ten mój nick, nie?
Serio? Ja zrobię kilof zamiast tego?
Też po 3 jakoś.
Ja...
Co miecz chciałeś zrobić, ale kilof zrobiłeś.
Nie. Chciałem zrobić siekierkę, a kilof zrobiłem.
Jezu. Dobra. Ja mam teraz taki pomysł. W ogóle te arbuzy tutaj nie rosną. O Boże, znowu się zrespił ten. Tutaj nasz przyjaciel. Zombie. Spadaj, zombie. Dobra, zombie spadło. Będę mówił zombie co każdy odcinek.
Polecam. I mówię, napiszcie, czy seria się podoba. Ja jeszcze poprzedniego odcinka nie wstawiłem na czas nagrywania. Bardzo, bardzo fajnie. Naprawdę, polecam. Nam się na przykład fajnie gra, nie nagrywa. No chyba, że Oskar...
Zostawcie 15.
No właśnie.
Tych fapków.
Jak zostawicie 15 łapek w górę, to nie będę zabierał Oskarowi drewna.
Co ty?
Dobra, dobra. Żegnajcie. Oła. A, muszę jeszcze wejść w stream.